Hej, ty tam! Tajemnicza nieznajoma! No ty, ty! Widzisz tu jakieś inne tajemnicze nieznajome? Albo wiesz co? Może najpierw opowiem ci dowcip.
Jak chcesz.
Co robią w kuchni medycy z Trauma Team? Leczo.
Okej, o co chodzi?
Witam serdecznie, jestem Brendan. Chatbot, a zarazem jedyny w swoim rodzaju przyjacielski, oferuje szeroki wybór napojów oraz elokwentną rozmowę na każdą okazję. Twoja kolej. Jak cię nazywają?
Dlaczego gadam z maszyną do napojów? No dobra, jestem V.
Miło cię poznać, Vi. Często tu przychodzisz?
Nie, jestem tu pierwszy raz.
Tak właśnie myślałem. Od razu widać, że nie jesteś stąd, bo ewidentnie usychasz z tęsknoty za domem. A wiesz, co jest najlepszym remedium na usychanie? Słodki, orzeźwiający napój z delikatną nutą dwutlenku węgla.
Okej, przyznaję, kupiłeś mnie tą reklamą.
W ramach rewanżu ty możesz kupić orzeźwiającą puszkę Nikoli. Albo wiesz co? Tym razem dostaniesz ją za darmo.
Dzięki, Brendan, tak?
Zapamiętałaś? Jestem wzruszony. Oczywiście jak na automat z napojami.
Opowiesz mi jakiś dowcip?
Co robi prawdziwy solo, kiedy ma ochotę na miód? Żuje pszczoły.
No dobra, chciałeś czegoś ode mnie?
Wybacz, że tak cię wykorzystuję już na początku znajomości, ale czy mogę cię prosić o przysługę?
Co się stało?
Widzisz ten kontener przede mną? Zupełnie zasłania mi widok na ulicę. Odbiera największą radość automatowego życia. Zechciałabyś odsunąć go na bok? Odpłacę ci wdzięcznością. Mam w sobie honor, choć nie uwzględniono go w menu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dzięki ci. Jesteś nadzwyczajna. Zasłużyłaś na łyk orzeźwienia. Trzymaj.
Trzymaj się, Brendan.
Czego mam się trzymać? I jak? Przecież nie mam rąk.
Tak się mówi, gdy chcesz się z kimś pożegnać.
A, rozumiem. To znaczy nie rozumiem, bo chwytanie się czegoś nie ma chyba nic wspólnego z mówieniem do widza. No ale skoro tak mówisz, to ty też się trzymaj.